Ej, wracam właśnie ze szpitala. Twoja matka jest zdrowa jak koń. Niedługo wyjdzie i zamieszka z nami.
Nie rozumiem. Wczoraj lekarz powiedział mi, że mama jest umierająca.
To ja nie wiem, co tobie kur... lekarz powiedział, ale mi kazał przygotować się na najgorsze. Przepraszam bardzo, gdzie ja się dodzwoniłem?
Dodzwonił się pan do sklepu z obuwiem.
O, to przepraszam, chyba pomyliłem numery, wie pani.
A to nic nie szkodzi, przyjdzie pan, to wymienimy. Wiesz, jaka tragedia stała się naszej sąsiadce?
Jaka tragedia?
No była u mnie, mówiła, że jest w ciąży bliźniaczej.
No to jaka to tragedia? Tylko cieszyć się z takiej dobrej, miłej nowiny.
No, niekoniecznie. Sąsiad jeszcze o niczym nie wie.
Jak to nie wie? To nie powiedziała mu?
No nie wie. No nie wie. Jedno dziecko jest na pewno jego, a drugie ona sama nie wie czyje.
Ko, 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 kotek wró, wróciłem wcześniej dzisiaj z pracy. Ko, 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 kotek, gdzie jesteś? Kotek? Nie ma. Ko, ko, kochanie, je, jesteś tam?
Jestem.
To o, o, otwórz mi.
Nie mogę.
Dla, dlaczego?
Jestem naga.
Ja, ja, jak to na, na, naga?
Normalnie.
Ot, otwórz mi, sa, sa, sam jestem.
Ty może tak, ale ja nie.